Witam Was w kolejnym odcinku. Powracamy do The Last Spell. I tak, przedostatnia horda nas czeka. A tym samym mamy nowego towarzysza, który nam się przyda, ponieważ jesteśmy atakowani z trzech stron. Więc mamy Samuela, który jest orkiem, jak widać. Szósty poziom, ale musimy go wyposażyć, to zdecydowanie. I tak, jest giermkiem. Troszkę lepiej walczy, czemu nie? Jest również sztywny, gorzej robi uniki, ale ma krew krasnoluda. Okej, ork z krwią krasnoluda. Ciekawa sprawa. Ale okej, przejdźmy do poziomów. Uniki to chyba nie jest takie wysokie, więc zwiększymy mu pancerz. Chyba na tym będziemy polegać. Dobra, wiecie co? Może jednak zwiększymy troszeczkę uniki. Myślę, że skoro walczysz w zwarciu, to zdrowie będzie bardzo ważne. Obrażenia nie są aż takie strasznie istotne. Większy ruch się na pewno przyda. I obrażenia również, czemu nie? O, jeszcze mamy tutaj niezawodność. Może być. Okay, prosimy o coś dobrego. Wow, na razie mamy dużego pecha. Izolacja? Raczej niekoniecznie. Więc doświadczenia z tego już nie skorzystamy. Dobra, jeszcze większa niezawodność, niech będzie. Jeszcze trzy atrybuty. Oportunizm. Weźmy niezawodność. Dobra, co kolejne? Regeneracja many. Czemu nie? Za bardzo z tego nie skorzystamy, ale weźmy. I jeszcze więcej. Ok. Teraz czas na perki. Po uniknięciu ataku przez wroga. Dodatkowa energia. To nie byłoby takie złe. Więcej pancerza, tylko troszkę, ale zawsze coś. W sumie weźmy to. Za maksymalne zdrowie więcej ataku. 10%? Jasne. Czemu by nie? Co tutaj dalej? Póki nie jest ranny, lekkie bonusy. Dobra, weźmy to. Docelowo i tak nie chcemy być ranni. Okej, tańsze koszty many. Przy walce w zwarciu odnawia zdrowie, jasne. I redukcja kosztów w manie. Super, tobie musimy ogarnąć broń i pancerz, to jest podstawa. I tak, skorzystajmy z nagród. Co tutaj mamy? Nocna nagroda. Okay, mamy potencjalnie wyposażenie, ale niekoniecznie nic dla Samuela. A w sumie dla niego byśmy najbardziej chcieli, bo reszta ma w miarę dobrą broń. Pancerz wojownika. No to chyba będzie ok. Nada się. Lecimy dalej. Okay, pancerza chyba kolejnego nie potrzeba. Hełm. Jasne.
Okej, kaptur już mamy. Czy dla kogoś innego? Tak, dla kogoś innego chyba będziemy mogli to dać. I kolejna szata. Czy ktoś potrzebuje szaty, kurczę? Pan my? Potencjalnie mógłbyś mieć. Dobra, weźmy szatę. Okej. I teraz wyposażmy to, tak jak mówiliśmy. O, już mamy nowe poziomy u pozostałych. Wow, już zapomniałem. Dobra, zróbmy to. A więc pan my, zdrowie. Tobie zdrowie aż tak się nie przyda, ale kto wie. Weźmy to. Niezawodność. Okej. Kolejny perk. Redukcja kosztów energii. U ciebie aż tak... W sumie to byłoby nie najgorsze. No weźmy. Dobra, Samuel już był. Kajita. Okej, chyba jeszcze zdobędziesz jeden poziom więcej i zobaczymy ostatniego tieru umiejętności. Ta teleportacja brzmi kusząco. Okej. Czyli nie masz tych drugich broni, nie możesz z nich używać, ale zostajesz 40% więcej obrażeń, jeden punkt akcji i użytkowanie umiejętności. Wow, no bierzemy, kurde. Dobra, mam nadzieję, że tam nie zniknęło? Nie, tutaj przeszło, świetnie. Okej, Kajita, no może nie będziesz miał dużego wyboru, ale twoje obrażenia powinny być potężne. Dobra, weźmy tobie może odporność? I co dalej? Regeneracja. Okej. Może być. I został jeszcze Zeben i Maćkoaty. A więc Zeben. Zdrowie. Czemu nie? Troszkę warto chyba to zwiększyć w razie czego. Obrażenia dystansowe. Z tego byś skorzystał. Ale może mana troszkę bardziej. I co do perków. No, zabijanie wrogów zyskujesz więcej zasięgu. A co mamy problemów? O, tutaj większe obrażenia i punkt akcji. A, chyba z tego też skorzystamy. Tak, weźmy to. Dobra, i Maćkoaty w takim razie. Mana. Ile ty masz zdrowia? Dobra, weźmy manę. Do maga pasuje. I regeneracja many, czemu nie? No i perk oczywiście. Okej, to też bym chciał wziąć, ale nie za bardzo będziemy mieli z czego korzystać, więc na razie to zostawmy. Ludzka balista. W sumie, czy my zobaczyliśmy to w akcji?
Pancerz jest zmieniony w zdrowie? A pancerza w ogóle wtedy nie masz, rozumiem. To nie, niekoniecznie. Weźmy tę ludzką balistę. Brzmi ciekawie. Dobra, postawiliśmy sobie jeszcze świątynię do leczenia i dwie studnie many do przywracania many. Ale chyba nie ma potrzeby nikomu tego przywracać, z tego co widzę. I tak, i Samuel. Ty otrzymałeś nowe portki i dwuręczny młot. Dobra. I zdaje mi się, czy mgła się cofnęła. Czyżby teraz było? Ostatnia fala? Kurde, nie wiem nawet. Dobra. Budynek tak, okej, jasne. O proszę, tak, tu już mamy rundę z bossem, ostatnia runda. Jest i paskudna harpia, znana jako ptaszor i pomniejsze ptaszory. Okej. Jesteśmy blisko, żeby złamać to, tę pieczęć. Okej. No, troszkę na to nie byliśmy gotowi. Dobra, debuff dla Maćkatego. A więcej balist bym chciał. O, czy ta ludzka balista działa faktycznie? Wracamy tutaj. Okej, uderzenie obszarowe. W jednego wokół co robi? Może ogłuszyć. Tu mamy ostre pierdzielnięcie, rozumiem. Tu chyba też. Okej. Dobra, zacznijmy. Ten, co ma kurde z szyją. Zacznijmy tutaj. Dawaj ich, Maćko. O kurde, wydaje mi się, że ewidentnie są silniejsi. Niedobrze. Dobra, ale w takim razie możemy śmiało zużyć całą manę. Byle po prostu ich tutaj załatwić. Dobra, Khajiita tutaj konkretnie sobie radzi. No dawaj też tego. Dobra, Zeben. Zajmij się tymi ptaszami paskudnymi. Mam duże szanse na unik, ale ty jesteś snajperem i tobie nie unikną. Dobra, tu spokojnie dajemy radę. Troszkę mnie niepokoi ta flanka. Zobaczmy teraz tu. Okej, brakuje tutaj umiejętności obszarowych niestety. Jak byśmy to mogli zrobić najlepiej? Okej.
No to się przenosisz nawet w miejsce, w którym zabiłeś. Dobra, ciekawie. Okej, ci są ogłuszeni. Może tu się cofnąć? Pan my? Czy przejdziesz tu i się cofniesz? Tak, masz bardzo dużo ruchu. Świetnie. Dobra, tu też chyba możemy być spokojni. Dobra, harpia. Okej, na razie nigdzie nie ląduje, tylko wzleciała. Okej, osłaniać głowy. Okej, idą hordy. Okej. Dobra. No, te trzeba załatwić. Kurde, już o tym zapomniałem. Okej, to ogłuszenie jest naprawdę niezłe. Brak zasięgu. No, dawaj na harpie. Okej, jeszcze pięścią. Super. Idealnie. Pan my. Dobra, tu na spokojnie dajemy radę. Wrócimy teraz tu. Khajiita. No, ty się z nimi nie pierdzielisz, zdecydowanie. Ten przeżył. Weźmy jeszcze. Ideolo. Dobra, może lekkie wsparcie tutaj. Dobra, weź najpierw tych załatw jeszcze. I zaraz będziesz tam leciał w tym kierunku. W razie potrzeby oczywiście. Może nie będzie trzeba. Dobra, błyskawica. Dobra. I gdzie się harpia pojawi? Tutaj. Okej. Tu już Samuel tylko czeka. Zresztą pan my tak samo. By do Maćka tego nie podleciała, tam byłoby ciężko. U, kolejna! A to kurde, paskudy. Okej, tu nowe wzleciały, tu jeszcze więcej, a tą trzeba się zająć. Jest jakiś wrzask, który wzmacnia tych. O, zwiększa im obrażenia i ruch. Uwaga na łucznika. Uwaga, Maćko.
Uuu, pancerz poszedł. Dobra, na szczęście tu nas nie dosięgnęli. Tak, tu się przyda zdecydowanie. Zeben. Zacznijmy tu. Tę paskudę trzeba załatwić. Dawaj ją. Okej. Weź jeszcze z pięści. Dobra, troszkę do tyłu. Nie chcemy, żeby ktokolwiek zginął oczywiście. Leży. Dobra, dawaj może obszarowy atak. Pięknie. Tyły. Jeszcze bardziej. Dobra, tutaj. Użyjmy tego. Pięknie. Cofka. Unik. Czy tam ich dosięgniemy? Nie bardzo, kurde, nie bardzo. Zeben, nie tak łatwo będzie ciebie tam przenieść. Dawaj tego. Leży. Dawaj teraz tu. Potem przyjdziesz i pomożesz. A tymczasem Maćko. Brak zasięgu. Zaraz będzie. Pięknie. Chyba to musielibyśmy załatwić, żeby nam murów tutaj nie niszczyła paskuda. Kurde, unik. Nie idealnie. Jeszcze raz, dawaj. Dobra, świetnie. Okej, jeszcze kolejna. Bo tu wyleciały dwie, tu trzecia. Jasne. Kolejne wzmocnienie. Znowu tutaj. Ale Maćko daje radę. Okej, tu jeszcze debuff niestety. Na sama. Okej, trzeba troszkę obrywa. Dobra. Dawać ich.
Czy to mamy zasięg? Na razie jeszcze nie, ale możemy potencjalnie mieć. Na trójkę troszkę mało. Bo dawaj tu, żeby ci nie podeszli. Dobra, tyły. Teraz tutaj. Ok, tu na razie może poczekajmy najpierw w tym miejscu. W ten sposób. Ok. Dobra. Unik. Zeben. Pięknie. Czy tam będziesz miał zasięg? Nie jestem pewien, więc weź już tego zestrzel. Dawaj teraz tu. Okej, nie masz zasięgu niestety. Dobra, ale będziesz tutaj do wsparcia. Samuel. Czy tych dosięgniesz jakoś? Super. Dobra, pan my. Tutaj nie masz niestety widoku. Dobra. Kolejna harpia. Potem jeszcze chyba jedna tylko. Tutaj osłabienie na Zebena. Okay, mniejszy ruch to jest lekki problem. No dobra. Czy tam tak gdzieś wyląduje? Na razie nie widać. Dobra, dawać dalej. Teraz tego. Tego możemy użyć. Co to robi w ogóle? Okej. Sprawdźmy. Okej. Może być. Dobra, to już czysto. Przynajmniej jak na razie.
Dobra. Teraz tu, czy tego sięgniemy? Dobrze by było. Możemy, świetnie. Dawać go. Dobra, do przodu. Błyskawica. Okej, to niestety nie zdaje takich dużych obrażeń, jakbyśmy chcieli. Ale okej. Dobra. Zeben, bliżej. Weź ich tutaj, zdejmuj. Dobra, i gdzie teraz? Tutaj harpia. Okej, spoko, trochę nam pomogła z nimi. Dobrze, tutaj Zeben przybył. Czyli ostatecznie pewnie tutaj wpadnie. No, Khajiita tylko na to czeka. Kolejne osłabienie, tym razem panmy. Dobra, tu się zbliżają. Okay, tu balisty nie poszalały niestety. Dobra. W takim razie zacznijmy w tym miejscu. No, czemu by nie to znowu? Dobra, teraz dawaj tu. Panmy. Okay, tutaj jeden ptaszor może być problematyczny, ale dobra. Dobra, tego teraz musimy dobić. Nie chcę za blisko podejść. Dobra, weź się cofnij. No spokojnie. I teraz tu. Tak jest. Tutaj kolejny wróg. Lancier, okej. Już dużo wytrzymalszy. Dobra. I teraz trzeba tym się zająć. Paskudem. Weźmy go, osłabmy. Okej, czy błyskawica? Dobra, dajmy. Niestety się nie rozprzestrzeniło. By się trudno. Dobra. Teraz tak, Zeben. Strzał snajperski, spróbuj. O kurczę, wow. Tak. To jest dobre. Pozamiataj teraz tutaj resztę.
Okej. I ostatnia niedługo się pojawi. Jasne. Tylko czekamy na to. Okej, Zeben, ty w razie czego podejść tutaj bliżej, żeby Khajiicie pomóc. Dobra. Najpierw tutaj. Przydałyby się jakieś obrażenia typowo obszarowe. Dobra. Cofka. Teraz, czy jakoś możemy tutaj to... Okej, możemy. No teraz tego. Dobra, tego ptasza już raczej nie dosięgniesz. A jednak. Okej, niestety pudło. Dobra. Khajiita, dawaj. Tego by się przydało załatwić. Świetnie. Jaki to ma za... A, spróbujmy coś nowego. Okej. Powoli tracimy manę. Dobra, oszczędzajmy manę u Khajiity. To się jeszcze może przydać bardzo. Dobra. Okej, czy moglibyśmy to? Być może zaraz tak. Albo to nawet. Ho. Chyba wolimy piorun. Dobra. I możemy wracać w tym kierunku. Okej, i pojawia się koło Khajiity. Dobra, Khajiita. Pokażę zaraz, co potrafisz. Okej, to ostatnia. Okej. Dobra. Dużo tutaj teraz przylazło. Okej, Khajiita, czy ty dasz radę? W razie czego tu jest obok Zeben. Dobra, najpierw niech się Khajiita wykaże. Musisz tędy, troszkę ryzykowne miejsce, ale dawaj. Trzy ataki w tego. Dobra, jeszcze raz.
I z pięści? Okej, wow. Harpia dobita z pięści. Idealnie. Dobra, mamy ją. I co? Sukces. Okej, że harpie przed tym wszystkim były jednak spoko stworzeniami. Dobra, udało nam się. Okej. Tak, potężne natężenie mocy się zbliża. Okej, tutaj kilka budynków nam się rozpadło, ale byle to zadziałało. Okej, tak, z powrotem świeci słońce. Okej. Czyli udało się, ale nie w całej krainie, tylko w okolicy miasta. To już coś. Okej. Krok w dobrym kierunku. Okej, czy jesteśmy uratowani? Udało nam się, prawda? Jeszcze nie. Wykonaliśmy naszą część, teraz musimy czekać, aż inne miejsca również złamią te znaki. Tak. Okej, sukces. Udało się. Praktycznie perfekcyjnie. I tu zdobywaliśmy właśnie te esencje. Okej, nasze postacie. Kto najwięcej zabił? Khajiita, okej. Potem Maćkoaty i Zeben, czyli nasze początkowe postacie. W ogóle to nie dziwi. I tak, w ten sposób tutaj mamy dwie rzeczy. Po pierwsze, tutaj mamy jakieś dobre bóstwo, gdzie po prostu za wykonywanie pewnych zadań zyskujemy jakieś nowe rzeczy do odblokowania na przykład. Tu mamy jakieś miksturki. No, mamy jednego maga więcej na przykład. Jasne. I inne rzeczy, które możemy odblokować. I mamy mroczną esencję, którą możemy sami używać. No tu nie gadajmy. Możemy sami używać te esencje do odblokowania albo nowych budynków, albo nowych innych rzeczy, jakichś bonusów i tak dalej. Okej, czy jest tutaj coś, co by się rzuciło w oczy? Są omeny. Omeny to są bonusy, które możemy przyjąć na początku jednej rozgrywki. I dają nam po prostu różne wszelakie bonusy, które na przykład dotyczą statystyk, większej ilości bohaterów, surowców, zdobywania surowców i tak dalej. My graliśmy bez tego, żeby pokazać, jak to wygląda na samym początku. I daliśmy radę bez większych trudności. Okej, co tutaj brzmi ciekawie?
Ok, możemy przytasować jeszcze raz. Ok, większe szanse na rzadkie przedmioty. Myślę, że to byłoby najlepsze. Przykładowo. Jeszcze większe, ale na to już nas nie stać. Dobra, w takim razie to będzie tyle. I tak to był Gildenberg. Następnie było Lakeburg i potem jest Ellenwald. Tak więc dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejną lokację. Ok, co to jest? Nawet nie wiem. A to możemy wybierać, jakie bronie chcemy widzieć, a jakich nie chcemy widzieć w naszych rozgrywkach. Okej, tak. Tych dwóch nie chciałem akurat. Ale wybór jest całkiem spory. I właśnie dodatek, który nam dodaje elfy lub krasnoludy, dodaje też nowe bronie. Co ciekawe, ale tego osobiście nie miałem możliwości sprawdzić. Tak czy siak, na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, czy chcecie więcej, kolejną lokację i z potencjalnymi utrudnieniami albo bonusami. A na dziś to będzie wszystko, tak więc wielkie dzięki za uwagę i do następnego. Wielkie dzięki za uwagę. W razie jakichkolwiek przemyśleń daj znać w komentarzu. A jeśli film Ci się spodobał i chcesz zostać z nami na dłużej, to zachęcam do zostawienia kciuka w górę i zasubskrybowania kanału. Również serdecznie dziękuję wszystkim patronom oraz wspierającym, a jeżeli chcesz dołączyć do tego chwalebnego grona, wszelkie linki znajdziesz w opisie filmu. Do następnego.